Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z ASTRO's Playroom i widzowie, ym, no tak jakby zrobiliśmy już dwa, więc został nam różowy i czerwony. Ja zacznę od różo różowego, to jest różowy. I ja, ja się dowiedziałem, że jest jeszcze jedna część tej gry, ale oczywiście, że mnie nie stać dwieście dziewięćdziesiąt złotych za, na PlayStation. No to fajnie. A, a to ja nie miałem takich. Oczywiście. Gdzie ja lecę? Nikt tego nie wie. Dobra, czy to jest znowu chmura? O, no, okej, dobra, to już wiem, czemu tak trudno to będzie zdobyć. O, kurde, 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 ojeju, co tu się dzieje? Ojej, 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 bierz to, bierz to szybko. Leć to, leć to, leć to szybko. Dobra, no to... A mam przytrzymać. No on tak ładuje niby. Chmura. O, ty weszłem na chmurę. Aha, nie musiałem. Oczywiście, że nie musiałem. Co to jest? A, po artefakt poszłem tylko. Aha. <laughs> Kontrolę PlayStation. No oczywiście, już wiem, co będzie dzisiaj. Na liście. Na liście PlayStation. Oczywiście, że PlayStation. Aha, co? Czekajcie, co ja teraz powiedziałem? Ja nie muszę ich pokonywać, prawda? No nie muszę chyba. Chyba zrobię sobie drogę. O się! A, gdzie on rzucał? Odciski się robią. Przypomina mi gdzieś ten przycisk, ale nie wiem z czego. Chyba z YouTube'a. Bo ja widziałem naprawdę. Ach, jeju. Już bez przesady, że to jest takie ciężkie, no nie. Nienawidzę chmury. A, jetpacków nie można używać, widzowie. O Boże, też pada. O nie. I kolczaste ludzie. Ludzie, co się dzieje? Roboty bardziej teraz, bo tutaj <laughs> roboty do mnie mówią. Wow, ej, ale on tak może? On mnie złapać w powietrzu może? Pain. Dostałem puszką w głowę i dostałem jeszcze... I dostałem za to trofeum? Widzowie, jest dzisiaj nie dzisiejszy. No nie dzisiejszy. Oczywiście w każdym odcinku będziemy robić po, po jednym levelu. Jajko mnie, mnie, mnie to nie obchodzi.
Dobra, no to mamy. No i mamy checkpoint. A co miałem z nim zrobić? Bo ja widziałem tak jakby zwykłego. A co ja mam nimi robić? A, czekaj, what? O, czyli jetpackiem trzeba to robić. Okej, <laughs> mogę oglądać tutorial. Bo tam widziałem tutorial się uruchomił, ale nie do końca, bo ja nie oglądałem. Zrobiłem to szybciej niż tutorial. Dobra, zacznijmy od nich. Zacznijmy od jednego, teraz drugi. O Boże. <laughs> Jeśli. O, mamy artefakt chyba. A jednak nie. <laughs> No to ładny artefakt. Ojeju. Widzowie, co się dzieje? Co się dzieje? O. Wow, e, łąka pamięci pola szybkości. Jak to pole szybko? Ja, ja nie... Kulkę jakoś będę. Nie, jak mam się ruszać? Ej, bo ja nie mogę się ruszać, widzowie. A. O kurde. To będzie ciężkie. Dobra, czyli mam tak lecieć. No to fajnie. Um, um, um. O, puzzle. Ty, jakieś muzyczne to było. Co? Ty, mogliszki. Co? Nigdy nie widziałem mogliszki. Ech. O nie, ja muszę być błotem. I błotem. A nie, bo to nie, to, to nie błoto. Uuu. Uuu. Dobra, rozumiem to. O ja, jakie to jest fajne. Dobra, no to idziemy. Mamy checkpoint. Ojcie. Ja to mogę zginąć. Tak, wiedziałem. Nie, bo widziałem checkpoint i chyba się za bardzo rozpędziłem lub nie trafiłem. Weź tam. Uderzyłeś w sub, ziomeczku. Jo, o, o. Aha, po to po puzzle. O. Znowu dmuchać. Ja wam, ja wiem, że uszy was bolą teraz ode mnie, przeze mnie, ale <laughs> gra mi każe. Nie chce mi się wyłączać mikrofonu i włączać. Nic mi się nie chce. Komu się by chciało. Do pracy i do szkoły. O Jezu, do szkoły. O czym my w ogóle gadamy? Teraz gadajmy o grze, a nie. W ogóle łąka pamięci się, znaczy ta piękna łąka to się zmieniła chyba w koszmarną łąkę. Bo ja teraz widzę tutaj takie burze.
O nie, powitanie. O nie, kto by to lubił? Oj, oj, prawie zginąłem. Nie przyrzekam. O kurde. O nie przelatywać przez... Nie, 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 ja jestem plecy. Jestem ple... O, dobra. Chciałam czekać, czy mogę już przeskoczyć. O, co to jest? Ale dobra, widzowie, jak chcecie zagrać grę, to, y, to musicie akurat mieć PlayStation pięć, no niestety. I, i normalnie zrobić, y, no, no i możesz w to grać normalnie i za darmo. I, ale ja żałuję, że to jest, nie jest za free, na przykład na PlayStation cztery. Co to jest? What is this? On jest dobry czy zły? Ej, bardziej boję go. No, my- myślałam, że chciał mi przegniuć. O! Wróciliśmy Aleja Flipperów. O. Łąka pamięci Aleja Flipperów? Nie pasuje. W ogóle kto myśli te <laughs> nazwy? I znowu ta piłka. Plastikowa piłka. O Boże. O nie, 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 nie. Uciekaj, ziomeczku, uciekaj. Ile masz sił? Uff, uff, dobra. Zrobiliśmy. Widziałem puzzle i... Dobra, zrobimy to kiedy indziej. Tak, widzowie? Zrobimy to kiedy indziej. Ja widzę tutaj takie wielkie coś, że nie wiem co. W ogóle zdobyłem puzzle, jak nie widziałem. Czy to będzie koniec? A ty, bo to takie łatwe jest. Już koniec? Nie, no ten odcinek to jest taki krótki. Y, Dobra, nie wiem, co mam teraz zrobić. Chyba wejść na te... No, wejść chyba. PlayStation. Tak, będzie to PlayStation. Proszę, mówcie, że tak. Tak, to jest PlayStation. No nie mogę uwierzyć. Widzowie, doit. Czemu to jest takie kolorowe, a inne nie? A tu ja mogę coś otwierać. <laughs> Jakie to fajne. PlayStation ogólnie jest fajne, a wy- fajnie wygląda. Nie grałem, ale bardzo fajnie wygląda. No i mamy PlayStation. Brakuje nam ostatniego, czyli cz- czerwone pole. Mam tylko pada. O Boże, jaki wstyd.
Nie robię gry na... Mówię najpierw, że gry nie robię na sto procent, a, znaczy najpierw, że robię, ale nie robię. Oczywiście, że robimy. Czego my się boimy? Dobra, to idziemy na plac C P U. Zawsze tam kończymy odcinek. I chyba będziemy kończyć. dziewięć, dziesięć minut ten odcinek trwa. A czekajcie. Wiedziałem, że tu będzie kółko na stówę. Co to odblokuje w ogóle? Nie wiem. Nie, nie, a dobra, to jest to o tym wyścigu, ale ja nie chcę go robić. No to, jak wiecie, kończymy odcinek. Pa!